Codzienna dawka żużla. Wtorkowy sparing w Toruniu był okazją do przetestowania różnych ustawień, ale to młodzieżowcy skradli show. Mikołaj Duchiński świetnie zaprezentował się kibicom, a jego odważne ataki były nagradzane brawami. Apator Toruń pokonał P S Ż Poznań pięćdziesiąt do czterdziestu, a solidne występy zaliczyli też Antoni Kawczyński i Krzysztof Lewandowski. U gości wyróżniał się Ryan Douglas i Mateusz Affelt, który wygrywał biegi na torze swojego macierzystego klubu. Jak myślicie, czy młodzieżowcy Apatora będą w sezonie kluczowym wsparciem dla drużyny? Znamy godziny meczów inauguracyjnej kolejki Krajowej Ligi Żużlowej. Po ogłoszeniu terminarza Ekstraligi i drugiej Ekstraligi we wtorek podano godziny spotkań pierwszej kolejki Krajowej Ligi Żużlowej. Rozgrywki na trzecim poziomie ligowym wystartują w ten sam weekend co wyższe klasy, a wszystkie mecze zaplanowano na niedzielę. Ze względu na siedem zespołów w lidze, w każdej kolejce jeden z nich będzie pauzować. Jako pierwszy Speedway Kraków. Pierwszy mecz sezonu odbędzie się na Łotwie, gdzie Lokomotiv Daugavpils podejmie Polonię Piłę. Następnie w Gdańsku Wybrzeże zmierzy się z Landshut Devils, a kolejkę zakończy starcie Kolejarza Opole ze Startem Gniezno, zapowiadające się jako najciekawsze tego dnia. Maksymilian Pawełczak, wielki talent Polonii Bydgoszcz i aktualny mistrz świata Speedway Grand Prix trzy, zdał egzamin na licencję Ż. Obok niego test pozytywnie zaliczyli także Jan Rąbkowski oraz Mieszko Mudło na kategorii dwieście pięćdziesiąt. Dla Pawełczaka uzyskanie licencji było formalnością, jednak w tym sezonie będzie mógł startować jedynie w zawodach juniorskich. Powodem jest jego wiek. szesnaste urodziny obchodzi tydzień po finale drugiej Ekstraligi, co uniemożliwia mu starty w tej lidze. Jedyna szansa na występ w barwach Polonii w tym sezonie to ewentualne baraże o Ekstraligę, zaplanowane na dwudziestego ósmego września i piątego października. Sam zawodnik podkreśla jednak, że nie śpieszy się do ligowej rywalizacji. Chce ten sezon poświęcić na odpowiednie przygotowanie i wjechanie w rywalizację na pięćsetkach, by bez stresu wystąpić w rozgrywkach z seniorami. Marius Hildebrand kończy karierę po poważnym upadku. Hildebrand w listopadzie trenował na motocrossie w Hiszpanii. Niestety jeden z przejazdów zakończył się groźnym wypadkiem, w wyniku którego doznał uszkodzenia kręgosłupa. Zawodnik, który w listopadzie podpisał kontrakt z Landshut Devils jako rezerwowy, liczył na szansę występu w Krajowej Lidze Żużlowej. Choć nie byłby pierwszym wyborem menadżera, miał swoje cele sportowe. Wszystko pokrzyżował jednak feralny upadek. Skoczyłem zbyt krótko i doznałem poważnego wstrząsienia mózgu z utratą przytomności. Okazało się, że nie mam złamań, ale uszkodzeniu uległ kręgosłup i nerwy. Lekarze ostrzegali mnie, że powrót do pełnej sprawności może zająć nawet rok, powiedział w rozmowie ze Speedweek kropka com. Hillebrand nadal zmaga się ze skutkami urazu, w tym zawrotami głowy, co zmusiło go do podjęcia trudnej decyzji o zakończeniu kariery. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku miał startować z austriacką licencją, ale zamiast tego skupi się na pracy w rodzinnej firmie. Dużo zdrówka, Marius.